Cześć! Dzisiaj chciałabym Ci pokazać dwie bardzo fajne i efektowne zabawy. Nie tylko na karnawał, ale tak naprawdę na każdą porę roku, chociaż teraz pewnie balonów masz pod dostatkiem, więc możesz je wykorzystać właśnie do tych zabaw. Pierwsza z nich będą to gniotki sensoryczne, zaraz opowiem Ci, co do nich potrzebujesz, a druga to bardzo ciekawy eksperyment, który jeśli go jeszcze do tej pory nie robiłaś, pewnie zrobi też efekt wow na Tobie. Zapraszam Cię do oglądania. Do pierwszej zabawy potrzebujesz kilku balonów, butelkę, lejek, mąkę ziemniaczaną, fasolę, ryż, monety, odżywkę do włosów albo żelatynę, którą zaraz rozrobimy z wodą i będziemy napełniać nasze balony. Na początku dajemy lejek, wsypujemy mąki i staramy się, żeby przesypała się do butelki. Następnie będziemy dmuchać balona, nałożę balon na butelkę i będę przesypywała. I już prawie całość przesypana i zaraz będę zabierała się w taki sam sposób za fasolę. I ostatni balon to gorąca woda z żelatyną. Ja rozpuszczam na taką ilość wody jedną łyżkę i tutaj mam też balon, też to zrobię lejkiem. Gniotki są już gotowe. Tu mamy mąkę, tutaj żelatynę, a tutaj fasolę. Oczywiście tych gniotków można zrobić znacznie więcej. Możecie też tutaj na przykład narysować im oczy, jakieś wstążki, włosy. Tutaj już tylko zależy od pomysłowości Waszych dzieci. Jeśli zrobicie też takie same balony, na przykład z takim samym wypełnieniem, ale w innych kolorach, to dziecko może dobierać je parami. Właśnie tak, żeby zawierały ten sam materiał, wtedy będzie jeszcze bardziej tutaj pobudzało to rozwój dotyku. Zabawy takimi balonami kształtują zmysł słuchu, dziecko będzie nasłuchiwało, czy dźwięk jest delikatny, czy chrupiący, czy szura. Zmysł dotyku, bo każdy balon będzie inny, no i zmysł wzroku przez to, że każdy balon będzie też w innym kolorze. Jeśli wykorzystasz je do liczenia, przydadzą się do nauki matematyki i ćwiczenia koncentracji. A teraz już zabieramy się za drugi eksperyment. Do drugiego eksperymentu potrzebujesz balon, butelkę, pół szklanki octu, łyżkę sody oczyszczonej i lejek.
Na początku wsypujemy jedną łyżkę sody oczyszczonej do balona.
O tak.
<laughs> O tak. A następnie pół szklanki octu też do naszej butelki przez ten sam lejek. I będziemy nakładać balon na butelkę.
No.
Gdy soda przesypie się do butelki, zobaczycie, jak balon się napełnia.
Mogę sypać?
Tak. I balon się napełnia.
A co zrobi, jak soda tam robi?
Ło, jaki wielki!
<laughs>
Dzieje się tak dlatego, że w wyniku tej reakcji powstaje dwutlenek węgla.
A to będzie, a to będzie tu śmierdzieć?
<laughs> Nie.
Czy to zrobi? Co zrobi?
Nie, zaraz go weźmiemy i będziemy nim rzucać.
O, będzie w środku ma fasolę. Ten w środku ma wodę. A ten w środku ma mąkę.
Tak, a teraz będziemy jeszcze raz co robić?
Na, i, a teraz będziemy jeszcze raz dmuchać tego zielonego na butelce.
Tak. No to powtarzamy. Daj znać w komentarzu, jak podobały Ci się te zabawy. A jeżeli chcesz być na bieżąco z moimi filmami, będzie mi bardzo miło, jeśli zasubskrybujesz mój kanał. Do zobaczenia!